Cześć wszystkim, to ja daliggowski. Dzisiaj zagramy w Minecrafta. To jest Minecraft wersja jeden kropka siedemdziesiąt trzy kropka cztery. Ja się przeniosłem w czasie do przodu, tak będzie wyglądał Minecraft za trzydzieści lat. A ja tak na poważnie to to jest Hytale. Ja prawie nic o tej grze nie wiem. Ja zobaczyłem dosłownie gameplay pięciominutowy i postanowiłem, dobra, ty, to tak fajnie wygląda, że ja z tego muszę zrobić film. Ja muszę w to zagrać, bo to naprawdę fajnie wygląda. To jest gra, e, klon Minecrafta. Ale ja czytałem też w necie, że ta gra bardziej próbuje być Terrarią. I tutaj w ogóle jest fajny y, kreator postaci. O, tutaj można naprawdę fajne rze- O kurde, zmieniłem coś. Tutaj można naprawdę fajne rzeczy zrobić. I ja spróbowałem zrobić swój awatar minecraftowy. <laughs> Naprawdę wydaje mi się, że nie wyszło kompletnie, ale nie widzę innego sposobu, żeby zrobić. Też ja wyglądam teraz jak, jak, jak głupek trochę. Ja, nie, ja muszę być łysy, to jestem ja. Czarny kwadrat, to jestem ja. To jest cyfrowy blackface. Mam nadzieję, że Julki Twitterowe mnie nie skancelują. Ja robię ten cyfrowy blackface od dwa tysiące szesnastego, już, już dziesiąty rok mija, panie i panowie, mojego <laughs> cyfrowego blackface'a i na razie jeszcze nie jestem skancelowany. Ale tak, panie i panowie, to jest gra pomiędzy Minecraftem a Terrarią po prostu, nie? I to jest we wczesnym dostępie i ogólnie ta gra jest zrobiona przez ludzi Hypixela. Ja za bardzo nie ogarniam tematu, ale Hytale, Hypixel, trochę czuć tutaj, nie? Ten tekst, o kurde ty. Wow! Wow! <laughs> Tak będzie wyglądał Minecraft za pięćdziesiąt lat. Gdzie ja jestem, ty? Czemu ja się... Sit? To jest creepy. <laughs> To jest straszne. Stone Rubble. Uljala. Opa, ale jak głupio wyglądam. <laughs> No, próbowałem swój awatar zrobić, no. <laughs> Interact. To jest dosłownie Minecraft. Dirt. <laughs> To jest dosłownie. To jest Minecraft z pięćdziesięcioma modami, nie? Tam koń lata? Tam pies lata? Co to jest? Dobra, co mam zrobić? Wow! Wow! Mapa? Wow! Podoba mi się, że masz wgranego moda <laughs> w tej paczce modów od razu jest, że tak powiem, e, jak się ten mod na minimapę nazywał? Ray Minimap czy coś takiego. Forgotten Temple Gateway? Gościu, ja nawet nie wiem, gdzie ja jestem na tej mapie. A widzę siebie, tutaj jestem, spawn. I nie mam Essence of Life? Esencja życia? <laughs> Co to jest? Jak się wyrzuca itemy?
Nie, nie wyrzucę tego, bo pewnie to jest jakiś endgame'owy item i właśnie zabrałem najrzadszy przedmiot. Dobra, jak się zaczyna grać w Minecrafta? No, trzeba kwiatki pozbierać, a potem podchodzisz do drzewa. Podchodzisz do drzewa, zaczynasz bić, nie? Ja zgaduję, że tutaj <laughs> są praktycznie te same zasady, co w Minecrafcie normalnym. Tylko trochę, trochę długo zajmuje. What the f... Tu jest ten od razu wgrany Treecapitator, czy jak to się tam nazywało, nie pamiętam. <laughs> Ale super. Okej, i co teraz? Mogę skraftować <laughs> crafting table? Jak, jak co się dzieje? Campfire. Wooden chest, bedroll, work... O! Any stone, trzy. Skąd ja mam stone'a wziąć? O, ja mogę od razu skraftować sobie te. O, okej. Any rubble. Nie mam rubble. Okej, mogę kilof skraftować, jestem głupi. Okej, a mamy, mamy hatcheta. Wow! Wow! Pa, jaki wkurzony jestem. Kurde, zaba, zaba, zaba. Ale fajowe to jest. <laughs> Nie, mi się to podoba. To jest takie po prostu śmie śmieszkowate trochę takie, ale na pewno dużo pracy w to weszło. Ja to, ja to widzę, ja to czuję. Rubble medium? To się czymś różni? Nie wiem, ale pickaxa sobie skraftuję, bum, cyk, cyk i jesteśmy gites, nie? Co to jest? Ja gram single player, to chyba jest jakiś potwór. Idę, idę go bić. Chodź tu. Frajerze, czym ty jesteś? Może to jest mój sąsiad, może on jest przyjaźnie nastawiony do mnie. Sąsiedzie? Sąsiedzie? Wow, przepraszam, przepraszam. Okej, zamordowałem go. Co ty jesteś? To jest jakiś królik, ty, zając. O kurde, dziura. Ja mam tu jakieś abilitki. Ja mam ulta pod Q. Piesek? To, o ty gonią, gonią tego, gonią go, gonią tego. Bie, bierz go, bierz go, Azor. Dobrze, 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 dobrze. Bierz zająca, będzie obiad, będzie obiad. Bierz go, bierz go. Dobrze, dobrze. Ty no nie gadaj, że... Dobrze! Dobry piesek. Nice. <laughs> O co w tej grze chodzi? <laughs> Dobre pieski. W ogóle tu na mapie przede mną jakieś ruiny niby są. Idę to obczaić. Ja nie wiem, co mam w tej grze robić, szczerze wam powiem. Nie mam żadnego obiektywa. Ja mam kompas u góry, teraz zauważyłem. Nie mam żadnego obiektywa, to jest chyba po prostu survival. Taki Minecraft po prostu. Zobaczmy, co tutaj jest, jakieś ruiny bez... A? Przepraszam, czy... A! Mogę zjeść? Wild berries. O, ty jak jem, to się odnawia H P. A bo tu nie ma paska jedzenia. To jest jak w, w starym, w starym Minecrafcie. Przypomina mi się Betacraft. Widzowie, chcecie Betacrafta? Chyba zrobię powrót Betacrafta. Mam ochotę pograć sobie w coś takiego. Idę zabić tego gnoja, co tu jest u góry.
Gdzie on jest? Zginął? Ancient chest. O kurde, ty. Najlepszy miecz w grze znalazłem chyba. Grilled fish, esencja życia. Już mam trzy, ja już dosłownie chyba skończyłem grę. Daggers? Co ty gadasz, że daggers? What? Wow! Co to jest za gra? Ty zobacz, jakie bronie mam. Mam dosłownie sztylety jakieś. Chyba ludzie mieli rację. To jest połączenie Terrarii i Minecrafta. <laughs> Coś tak czuję. Ja bym chciał sobie znaleźć miejsce na domek, gdzieś przy wodzie najlepiej. Ja zawsze lubię przy wodzie mieszkać, bo zawsze można iść połowić łybki i sobie przeżyć, nie? Możesz sobie łowić łybki i sobie żyć. Będziesz, nigdy nie będziesz głodny. Ta gra ogólnie jest na stronie Hytale, po prostu wpisujesz w wyszukiwarkę Hytale, wchodzisz na ich główną stronę, musisz założyć konto, pobrać launcher i kupić grę. Gra chyba kosztuje dziewięćdziesiąt złotych około. Ty patrz to, jakie bydło. Wielkie dziadostwo. E, nie uciekajcie. <laughs> Czemu uciekacie? Ja jestem... Nie będę zabijał zwierząt, zwierzęta są fajne. Jestem... To będzie... Ja jestem pacyfistą. Ta gra jest bardzo przyjemna. Ja się czuję, jakbym pierwszy raz grał w Minecrafta. Tak, nie wiem, czy to ma sens. Ale tutaj, tu, tutaj, tu, tu też jest fajne miejsce na zrobienie domku. Jakieś ruiny, tu jest takie przejście, zobacz ty. Jak tu przyjemnie. Zwierzątka, dziura. Cokolwiek to jest. <laughs> Nie wiem, nie chcę wiedzieć. Pewnie nie wszyscy będą fanami wyglądu tej gry i po prostu tego, jak bardzo ta gra <laughs> przypomina Minecrafta. Ale mi to tam zwisa i pojawia, fajnie to wygląda. Marble Rubble, mogę z marmuru robić itemy? Pewnie nie. To jest znowu jakieś ruiny tutaj są. To wygląda już trochę groźniej. Ja nie wiem, czy ja chcę tutaj wchodzić. Ja chyba chcę najpierw sobie domek zbudować. Ale i tak tutaj wejdę. Halo? <laughs> Przychodzę w pokoju. E? A, work in progress. Mogę to wziąć ze sobą? Under construction sign. <laughs> Okej, okay, work in progress, rozumiem. Tu na razie nic nie ma. Okej, ale ja jestem ciekaw, czy oni faktycznie będą tak re- regularnie aktualizować tą grę, bo klątwa gier wczesnego dostępu jest taka, że często deweloperzy robią tak, że wypuszczają grę i update'y są bardzo, bardzo, bardzo rzadko, albo nawet prawie wcale. Co to jest? O ja pierdzielę, no nie gadaj, że tak pająki wygląda, ja mam arachnofobię. <laughs> No przecież to jest kosz, koszmar dla mnie. Ja go będę unikał szerokim łukiem. Cześć, Dzichu. <laughs> Przyszedł też Się poplu- A on idzie się popluska. <laughs> Zdzichu chyba nie umie pływać. No cóż, jego problem. Ale czemu tak pająki wyglądają? Dosłownie dreszcze mnie przeszły. Ale dobra, bez kitu ja chyba tutaj zbuduję sobie domek. Tu jest tak... Ty, tu też może być spoko. Tu jeszcze jakieś ruiny duże są. Jest takie wielkie otwarte pole, tylko tutaj... Mm, nie wiem. Najgorsze jest właśnie znalezienie miejsca na domek. Bo ja często mam w Minecrafcie tak, że ja wybieram sobie miejsce i kilka godzin później znajduję lepsze miejsce i jest mi przykro. Ale dobra, chyba zacznę tutaj budować. Tylko ja nawet nie wiem jak. Beach log. Be beach campfire. Cook basic meal. Workbench. Jest jeszcze builder workbench. To na pewno będzie ważne. Dobra, builder workbench. Workbench, workbench. Builder workbench. Co tu się dzieje? Input. What? Wydaje mi się, że dach i podłoga z cobblestone'a, ściany z drewna. To chyba taki klasyk będzie, no. Daj mi po prostu planks. No, wszystkie jak na razie. Zobaczymy. I zaraz tak. Ja nie chcę jakiegoś mega dużego domku. I zaraz skończył mi się blok. Ale ja właśnie tutaj misia zauważyłem, ty. Fajny misio. Wygląda groźnie, ja chyba nie będę do niego podchodził. Ale fajny misio. Misie są fajne. Ty, ta gra jest spoko. Czemu ta gra jest taka fajna? Ta gra mi się podoba, panie i panowie. Chyba się ciemno powoli robi. Ja muszę zbudować dom, <laughs> bo mnie... Ja się boję, co w tej grze w nocy będzie. Jeśli to będzie podobne do Terrarii, to w nocy przyjdą po mnie potworności, diabeł po mnie przyjdzie, bo już się zaczyna serio robić ciemno, ja się boję, <laughs> ja się boję. Przyjdą po mnie pająki i mnie zjedzą. Ja nie chcę umierać, jestem niewinny. Ty dobra, ja chyba będę potrzebował większe mieszkanie, ty. Połowę miejsca już zajmują moje dwa workbenche. Jezu, oby to nie było jak w tym Valheim, że jest dwadzieścia tysięcy workbenchy i tak dalej. Crude Mace. Crude Battle Axe. Bow. Jak łatwo łuk skraftować. Ja chyba łuk skraftuję, bo on jest bardzo tani. A ja w Minecrafcie nigdy nie korzystam z łuku, bo po prostu nie chce mi się. Dobra, osiemdziesiąt strzał. Idę przetestować. Idziemy za... Mamo! Odejdź pod potworze! Możesz mi drzwi rozbić? Ja muszę chyba fortecę zbudować. Ty przyjdą po mnie. Czekaj, ja muszę tutaj wykombinować ten teges, pa, pa, pa. Gdzie jest ten frajer? Co tam? Zdzichu, myślałem, że utonąłeś. O, jakiego kryta ci sprzedam!
<laughs> Ja chyba mu nic nie zrobiłem. Okej. Nice. Okej. Jeśli to ma być jak Terraria, to ja czekam, aż ja zdobędę jakiś miecz, który będzie strzelał mieczami, tęczami i... Wow, jak pięknie jest. Ta gra jest ładna. A ja szczerze wam powiem, ja tutaj w nocy teraz nie widzę zbyt dużo mobów. Jest tak jakby tyle samo, ile było, więc chyba nie muszę się bać. I jeszcze te zombiaki są podświetlone, bo one z pochodniami chodzą. Co w ogóle bardzo fajnie wygląda. <laughs> Idę chyba zbierać ten. A ma, jest tutaj ten? Druga ręka? W sensie... Czy ja mogę jak w Minecrafcie sobie pochodnie po prostu... Halo? Empty? Forgotten Temple. Backpack upgrade. What the hell is this? O! Ty, zarąbiste, to jest taki quick slot. Mogę tutaj kilka rzeczy mieć. I powiedzmy, że... Mogę mieć rybę? Nie, nie mogę sobie z ryby tam... Ale co, ja mam pochodnie teraz. Jak ja zobaczę pająka, to ja od razu wracam do domu jak coś, nie? A ja mam zamiar bawić się z tymi potworami. Kto wymyślił pająki? Nie mam pojęcia. Ale ten gość naprawdę musiał nienawidzić arachnofobów. What? Widzieliście to? Parkour! Pa! Pa! Peter Parker! Pa tego! What the hell? Ty, ja nie wiedziałem. Ja, a ja jak głupi dosłownie blok po bloku się zawsze wspinam, bo ja mam Minecrafta w głowie cały czas. I w tej grze jest parkour. Jak, jak backflipa zrobić tej? Ty dobra, ty, to, to, to ułatwia życie. Jak można skakać tak wysoko. Ty, co to jest? Ty, gdzie ja jestem? A, ja tu przyszedłem. Forgotten, Forgotten Temple Gateway. Wyłączyłem ci płomień, będziesz na mnie zła, o wielka pani, oj, oj, o, o tak, tak, oj, tak, tak. Jakieś krzywy. Kysz, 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 a kysz, a kysz, a kysz. Ja chcę zbierać te grzyby, ale jak ja... Jabłko, ale jak ja... Fruit. Ale... Azur fruit. Ale jak ja będę dosłownie zbierał te wszystkie rzeczy, to ja będę miał tak zaśmiecony ekwipunek zaraz. Sit. Okej. Mogę to podnieść? Bucket. To ma jakieś zastosowanie? O! Mogę napełnić wodę albo doić krowy. Fajnie, jak, jak Minecraft. Ja tutaj chyba nie chcę teraz być. Ale jestem ciekaw, co tutaj jest. Jakaś skrzynia tu jest w ogóle. What the fuck? Nie, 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 proszę, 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 ja tam nie idę, ja tam nie, to w następnym odcinku, w następnym odcinku, w następnym odcinku. Co to było? Kim ty jesteś? Ale ty śmiesznie wyglądasz. Dzik? Ale ty głupio wyglądasz, śmiesznie, ja chcę ciebie w domu swoim. Ten potwór tam w środku, ten golem kamienny tam <laughs> cały czas krzyczy, ty. Co to było? Zgubiłem się w lesie, mamo, pomóż. Przyjedź po mnie, mamo, boję się.
To był pająk? Co to jest? Co to jest? No chyba sobie jaja robisz, no chyba sobie jaja robisz, co to jest do diabła? <laughs> Co to jest? <laughs> Proszę zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, potworze. Dobra, excuse me, excuse me. Co to było do diabła? Ja się nie czuję bezpiecznie w swoim domu już. To było jak z jakiegoś horror moda, co to było? Mossy Stone Rubel. Wow, co to jest? O kurde, ty tak wyglądają te, tak w żelazo wygląda, tak wystaje z cobblestone, ale fajne. Jestem fanem, jestem fanem. Kiedy... Co to jest? Potwór z Loch Ness. Latający nietoperz. Znaczy nietoperze są latające, ale znając to, co już ja widziałem, tego potwora, co na, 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 na rękach skakał, w ogóle będę miał koszmary, by the way, przez to. Ja mi się nie dziwi, gdyby ten nietoperz zamienił się w Drakulę i zaczął mnie gonić. Okej. Ten niedźwiadek cały czas, o, on sobie śpi. A tu coś zginęło, ty. Wild meat. Coś tutaj <laughs> zginęło. Ja chyba będę kończył ten odcinek, panie i panowie, ale jeszcze zanim to zrobimy, skraftuję chesta. Dwa chesty, żeby sprawdzić, czy się łączą jak w Minecrafcie. Łączą się, fabularnie. Czemu ja powiedziałem fabularnie? Chciałem powiedzieć fantastycznie. Co jest ze mną nie tak? Chowam wszystkie itemy, które posiadam. Biorę ze sobą tylko miecz i łuk. Chodź na solo, gałganie, gdzie on jest? Najpierw, nie, na, najpierw niedźwiedź, najpierw niedźwiedź. Pa, pa, pająk będzie później. Pa, pająk będzie runda druga. Ja płynę. Dobra, i teraz pa. On mnie jeszcze nie widzi. Zakradnę się i strzelę mu prosto w poślady. O, o, o kurde, o kurde, o kurde. Nurkuj. Niedźwiedzie mogą nurkować? Chyba nie. Dobra, klepa, klepa, klepa. Boss fight, boss fight, boss fight. Mam ulta, odpalam ulta. Wow, triple. Potrójny strzał. Zabiłem niedźwiedzia. Ja miałem nie zabijać zwierząt. Mogę podnieść strzałę? Nie. Miałem nie zabijać zwierząt, ale ten niedźwiedź mnie zaatakował jako pierwszy. <laughs> Idę teraz na pająka zapolować, okej? To nie było takie złe. Czy ten pająk się zakopał? Nie, chyba sobie jaja robisz, że one mogą się zakopywać. Jakie to... Nie, ja nie chcę. Jakie to jest paskudne! Fu. Kto to wymyślił? Kto to dał do tej gry? Dobra, mam high ground, mam high... Mam high ground. Chodź tu. Jezu, jakie to szybkie.
Jezu, pająki są okropne w tej grze. Fu, eee, ja nie lubię pająków. <laughs> Dobra, zniknął. Co ja z niego mam? Venom Sack. Fajnie, <laughs> warto było. Okay. Ale dobra, panie i panowie, no nie, ja się chyba będę z wami żegnał. E, jeśli chcielibyście więcej, to napiszcie. Znaczy, ja prawdopodobnie jeszcze zrobię parę odcinków z tego, zobaczymy, jak to się będzie rozwijać. Daliggowski w cztery K się z wami żegna, panie i panowie. <laughs> Jaki jestem straszny, ja naprawdę tak wyglądam? Hmm, okej. No cóż.